Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym czekoladownikiem. Czekoladownik troszkę podobny do tego, który widzieliście ostatnio, czarno-biały. Dzisiaj taki narodowy, biało-czerwony. No ale takie było życzenie, żeby on był biało-czerwony. To jest czekoladownik, jak widzicie, w dniu ślubu. Czyli taki jako prezent z okazji ślubu, prawda? Tutaj jeszcze nitkę kleju widzę. To nic, potem ją zdejmę. No, czekoladowniczek wygląda tak jak widzicie. Tu z przodu dałam tasiemkę w serduszka. Z tyłu też jest tasiemka w serduszka. Ten papier jest w ogóle taki srebrny, taki błyszczący. O, i z tej strony tak samo. Różyczki mojego autorstwa. Już Wam je pokazywałam. Tutaj mamy kwiatuszki, no, dużo brokatu, świeci się. Uwielbiam, jak się tak błyszczy. I tutaj znowu moja ulubiona tekturka srebrna, podniesiona na piankach w dniu ślubu. Różyczka biało-czerwona. Powiem Wam, że nawet fajny ten czekoladownik. Wiązany na wstążeczkę. Rozwiązujemy wstążeczkę. Mam czekoladę, tak. Ale może najpierw Wam pokażę, jak wygląda bez czekolady. To jest serwetka. Taka piękna. Przykleiłam serweteczkę. Tu mamy napis Love podniesiony na piance i serduszka też o, podniesione na piankach. Wkładamy czekoladkę. Zawiązujemy i mamy super prezent. Jak to wygląda? O tak, tutaj z tej strony. I teraz jeszcze jedną czekoladkę sobie, a tu mamy miejsce na pieniążki. Specjalnie kopertka taka trochę większa, głębsza, tu jej nie wycinałam, żeby nic nie uciekło, no bo tu jednak będzie najpoważniejszy prezent. Kopertka też z takiego błyszczącego papieru, tylko że takie jakieś listki, zawijaski. Zresztą tutaj tak samo, takie, o, czasem widać, jak się błyszczy ten sam papier. Tutaj zamykana. Serduszko podkleiłam tylko od dołu troszeczkę, żeby można było tutaj zamknąć. I trzy serduszka. Wydaje mi się, że bardzo ładnie to wygląda.
Tak wygląda mój czekoladownik. Drugą rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to jest kartka. Kartka, z której jestem szczególnie dumna, zwłaszcza z tego pudełka. Jak widzicie, tu widać kartkę. Inspiracją dla mnie był torcik wedlowski, tak? <laughs> Torcik wedlowski, spojrzałam na niego, torcik wedlowski ma tu taką dziurkę przezroczystą i pomyślałam sobie, że fajnie by było zrobić też kartkę w pudełku z też takim przezroczystym, no z takim przezroczystym czymś. I teraz tak po kolei. Pudełeczko tutaj jest obklejone papierem, a tutaj jest obklejone tapetą. O, wszędzie z każdej strony, super jest ta tapeta. Naprawdę jest świetna. Mam kilka takich tapet, próbek takich tapet. I świetnie mi się z nimi pracuje. Tutaj mamy podniesione na piankach moc gorących życzeń i stempelek. No i motylki, tak trochę nie wiedziałam, jak to ozdobić. Ale wydaje mi się, że nie wyszło tak źle. Jak na pierwsze takie pudełko nie jest źle. Tutaj naokoło wycięłam nożyczkami ozdobnymi. I teraz otwieramy. O, i pod spodem mamy karteczkę. Jeszcze Wam pokażę, że w środku też przykleiłam tą tapetę. I też tutaj przykleiłam, żeby nie było widać tego czegoś. Ale powiem Wam, że dumna jestem z siebie, że wpadłam na taki pomysł. Pudełeczko się zamyka tak. I mamy piękny prezent dla kogoś. Może troszkę bo mi leci tutaj. Dobrze, otwieramy. No i kartka prezentuje się tak. Nie będę jej wyjmowała. W środku jeszcze nie ma życzeń. Tutaj mamy różyczki. No, będę przesuwała. O, różyczka i też jest delikatnie, delikatnie pokolorowana brokatem srebrnym. Błyszczy się tak samo ta czerwona. I tutaj mamy tą rodzinę różyczek. Mały pączek, dwie rozwijające się i duża różyczka. Tutaj mamy pióreczka. Może jednak wyjmę tą kartkę. O. Bo tutaj tak dookoła też jest tapeta. Dookoła. Pierwszą warstwą była tapeta, później papier, kilka warstw papierów. Taka wydaje mi się trochę za bogata ta kartka, no ale już wyszła jak wyszła. Nie wiem, czy jest ładna, czy jest brzydka. Może trochę za dużo naciapane. Nie wiem, naprawdę, nie mam pojęcia, jakoś tak. No jakoś tak, o. Ale wydaje mi się, że nie ma tragedii. Tutaj mamy koroneczkę.
No i fajnie, najbardziej mi się podoba to pudełeczko. Najbardziej jestem dumna z tego wieczka. I w zasadzie tym wieczkiem chciałam Wam się najbardziej pochwalić. Nie tak kartką, jak tym wieczkiem. <laughs> Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że podoba Wam się zarówno kartka, jak i czekoladownik. O. Po więcej zdjęć zapraszam na bloga. Tam są również inne prace, których nie publikuję na YouTubie. Zapraszam do oglądania. Zapraszam również na mojego Facebooka. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!